Czy wiesz, póki nie przyjedzie motor, to motor zamyka chyba, nie? Zawsze ten cross. Zawsze. Ale ale to nie wie, to nie jest nasze urbańskie.
Witam na kanale John w Polsce. Nazywam się John. Wybieram się właśnie teraz na trzydziesty piąty Cross Świętojański imienia Jana Marka w Pogórzu, niedaleko Skoczowa, niedaleko Cieszyna. Także dziś, dziś e, trzydziesta piąta edycja. Ten bieg jest starszy nawet niż bieg Fiata. Raczej zaczął, e, rozpoczął e, pierwsza edycja, na pewno była e, lat wczesnych dziewięćdziesiątych. To jest e, mój szósty, siódmy występ. E, po raz pierwszy występowałem w dwa tysiące osiemnastym lub czy dziewiętnastym roku. No i tam miałem czas ponad godzinę, pamiętam. Trasa ma dwanaście i troszkę kilometrów. Ona jest nieatestowana, ponieważ nie jest całkiem po asfalcie. Może z dwadzieścia procent tej odległości jest po asfalcie. Głównie start, finish, bo w tym samym miejscu. No i kilka odcinków pomiędzy szlakami ze żwirem lub nawet z błotem. Jest to widowiskowa trasa. O pogodzie teraz. Temperatura może jest około dwudziestu, dwudziestu dwóch stopni. Rano właśnie była taka nawalnica, przeszła przez ten rejon i wyrządziła kilka szkód. Więc dobrze, że teraz wieczorem, bo bieg zaczyna się za około godzinę, jest, no, jest za pięć piąta, więc bieg zaczyna się za około godzinę.
In three hundred meters, turn right.
Ehm, także mam dużo czasu. A jeszcze jest, mówiłem, że jest to
Turn right.
Moja siódma edycja, ale rok temu dopiero odebrałem książkę lub chciało mi się wziąć książkę Krosowicza, oznaka Krosowicza. Chodzi o to, że jak trzy razy pobiegniesz, to dostaniesz taką odznakę. Ja dopiero pierwszy znak otrzymałem rok temu, a już biegam piąty, szósty raz, więc nie wiem dlaczego przed tym nie wziąłem sobie taką książeczkę, ale dobra, już trudno, za rok dostanę odznakę. Więc tak, teraz e, jeśli chodzi o plan tego biegu, e, rok temu czas mój sześćdziesiąt cztery minuty i może dziesięć sekund, coś takiego. Więc w tym roku chciałbym, tak jak biegu Fiat, biegu Fiacie, lepiej pobiec um, lub mniej więcej na tym samym poziomie, ale taki plan minimum poniżej sześćdziesiąt pięć minut byłoby fajnie. E, trenowałem takie podbiegi ostatnio i takie tereny podobno, w takich terenach podobno jak ten dzisiejszy bieg. Także myślę, że jestem no dobrze przygotowany i, i fizycznie, mentalnie i taktycznie. Wiem, że na początku nie można szaleć, więc zaoszczędzić sobie siły na drugą połowę biegu. Jeśli będzie poniżej sześćdziesiąt trzy minuty, to naprawdę będę zadowolony. Jest troszkę taka duchota, ale myślę, że czas ten będzie podobny jak przed rokiem. Taki mam plan, a resztę Wam opowiem już e, po biegu, jak wszystko wyszło. Jeszcze będę filmował e, bieg e, młodzieży, jeśli się uda, i finisz innych e, biegaczów. Także
Może, ale niekoniecznie. Ale najpiękniejsze jest to, że ta rywalizacja kończy się nie grymasem złości, ale uśmiechem na ustach. I dlatego wszystkich oklaskujemy i ogromne brawa.
Johnny, jeszcze jeden.
Jak to mówią, zgłosili się tam przed okolice.
Tylko wiesz, my ją teraz możemy nie zauważyć, bo...
Dawaj, dawaj, bo cię goni!
Też to chciałam powiedzieć teraz. Ale się
No, no to miały półmaraton, no to one pewnie biegły sobie jeszcze tak, wiesz, delikatnie.
Brawo! Alinka, brawo, brawo! A ona nalajcie. Ale ci ludzie teraz z tyłu, oni są tacy szczęśliwi, że przebiegli.
Czy wiesz, póki nie przyjedzie motor, dawaj, dawaj, Zawsze ten cross.
Motor zamyka chyba, nie? Zawsze.
Co robisz, dzwoneczek?
Ale, ale to już nie wie, to nie jest nasze
No właśnie, to właśnie.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Bardzo dziękujemy.
Dawajcie!
Od razu. Na morzu. Fajnie, jak się to panu podoba.
Pewnie.
No, ale
Witam ponownie. Jestem po biegu. E, wracam już do domu. Piękny wieczór. Słońce na niebie, bezchmurnie. No i myślę, że mogę jechać do domu. E, wynik e, nie taki jak chciałem, bo godzina e, siedem minut i dwadzieścia siedem sekund. To jest o trzy minuty aż gorzej niż przed rokiem. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Nie wiem, może nie chcę, nie chcę szukać wymówki, ale tak taktycznie nie zabrakło mi siły. E, cały czas biegło się w miarę dobrze. Może ten start był nieco szybszy niż chciałem, ale po dwóch kilometrach złapałem rytm. Um, e, sprawdzę, jak to wygląda, e, ten wynik w stawce. E, mój znajomy Piotrek miał o dwie minuty gorzej też niż przed rokiem, więc e, zobaczymy, jak to wygląda, jeśli chodzi o stawkę. Czasem tak bywa, ale nie można narzekać, dobrze się biegło i myślę, że za rok wrócę, żeby tą odznakę dostać za trzeci raz, ale to już będzie za siódmy, ósmy raz. Także jest warto po co wracać i nawet e, organizator poznał mnie, że nagrywam te filmy, więc pozdrawiam go. E, I również e, będą mieli pamiątkę z tego biegu. Oto medal, trzydziesty piąty bieg. No i z drugiej strony osoba, nazywał się dziadek Edward Szczuk.
który zmarł w ubiegłym roku i pielęgnował e, boisko i brał czynny udział w organizacji e, tego biegu. Także piękny medal, powiem, i trzydzieści pięć, ponad trzydzieści pięć lat pracy to jest czymś bardzo szczytne. Więc tak, e, teraz treningi, o ile można biegać, bo lubię. Będę biegał do końca życia plus jeden dzień. Zawsze tak sobie mówię. Mam nadzieję, że tak będzie, bo bardzo kocham biegania. Nie wiem, jaki będzie teraz mój kolejny start. Coś może poszukam innego. E, może bieg Pawłowicki na koniec sierpnia. Zobaczę. Jeszcze w Krzepicach we wrześniu jest dziesięć kilometrów. Tam akurat rodzina e, mieszka, więc e, może się tam wybiorę. Właśnie planuję się tam wybrać. E, Co do czasu oficjalnego i, i pozycja w stawce, to napiszę um, tu um, nad głową, jaki to był oficjalny czas i miejsce, porównując do ubiegłego roku. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ta relacja się Wam spodobała. No i do zobaczenia na kolejny mój filmik w kanale John w Polsce. Na razie.